Biedronka ach, Biedronka codziennie, chojowe ceny, teraz pieniądz w cenie. Sponsor Biedronki to Maciuś z Klanu, czapeczki cerowane przez samego Rysia z Klanu, pozdro dla niego, rozmiar XXXXXX i tak korwa dalej, L, cena to tylko 2,50 za sztukę w monopolowym. Super rower firmy Tesco, zajebaliśmy go, bo ha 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 ha. Biedronka zaprasza Tesco pedały rower produkowany przez S Z S Z S Z S Z S Z S Z, nie mogę się doczytać, choj z tym, cena to tylko 5 kambodżańskich milionów centów. Dynamit firmy Biedronka o zapachu rumianko, wsadzamy w dopę, odpalamy je, bo do i dopy nie ma i okresu też, cena to tylko 1 ZU za sztukę, lecz gdy włożymy to boli dopa, zapraszam do kupowania.
Co się stało? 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 Co się
Nic, to tylko reklama, wiesz Maciuś. Oranżada robiona naturalnie przez Maciosia z Klanu, czyli tam troszki nasikał, jest git, cena to tylko za Afriko. Sorry, muszę to zakończyć, bo Macioś mi przeszkadza, to na razie miała być jeszcze deskorolka bez kołek, ale nara.
Co się stało?